Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Muchomor czerwony fascynuje świat, ale badań zero. To są główne argumenty osób, które zastanawiają się, dlaczego nie ma rzetelnych badań klinicznych na temat muchomora czerwonego. Tu i ówdzie, na przykład na YouTubie, czy na TikToku, czy na innych platformach społecznościowych pojawiają się ludzie, którzy zaczynają zachwalać muchomora czerwonego. I teraz zwróćmy uwagę, że niektórzy nawet go promują jako do spożywania, tak? Czyli na przykład smażą, suszą, czy przyjmują w małych dawkach. Ja takie działanie potępiam, ale nie o tym chciałem mówić, bo to, że to jest trucizna i jakie związki za to odpowiadają, to usłyszycie wszędzie. Ja chciałbym dzisiaj odnieść się merytorycznie do innego aspektu, a mianowicie do tych zarzutów, że nie ma rzetelnych badań klinicznych. Niektórzy uważają to za teorię spiskową, a mianowicie, że nie ma takich badań, bo gdyby się okazało, że te substancje tak cudownie działają, no to zaraz cała masa leków zostałaby odrzucona. I byłoby to bardzo niekorzystne dla przemysłu farmaceutycznego, dlatego że no, niestety nie mógłby korzystać z tych leków w podtrzymywaniu remisji. To są takie teorie nieprawdziwe głoszone przez różnych ludzi, którzy zachwalają muchomora czerwonego. Chciałbym się do nich odnieść i wyjaśnić, dlaczego są nieprawdziwe, ale zrobić to w sposób merytoryczny. Film ten ma charakter edukacyjny oczywiście, nie zastępuje porady lekarskiej, ale dbam o to, aby przekazać Wam obiektywną, rzetelną wiedzę. W związku z tym zastanówmy się, dlaczego na przykład nie ma rzetelnych badań klinicznych, które mogłyby potwierdzić bądź wykluczyć to, że niektóre związki biologicznie aktywne w tym grzybie, takie jak na przykład muscymol czy kwas ibotenowy, który się de facto później w muscymol przekształca, czy inne alkaloidy, które w nim są zawarte, nie mogłyby być zastosowane w leczeniu. Generalnie tu i ówdzie możecie przeczytać, że związki te mogłyby mieć potencjalny efekt leczniczy, na przykład neuroprotekcyjny, działający uspokajająco, relaksacyjnie. Mogłyby mieć zastosowanie na przykład w psychiatrii, ale mogłyby mieć zastosowanie również w medycynie w innych aspektach. Nie będę się do tego szczegółowo odnosił, bo tak jak powiedziałem, temat filmu ma wyjaśniać, dlaczego rzekomo tych badań brakuje. Otóż zwróćmy uwagę na to, że muscymol i kwas ibotenowy z muchomora czerwonego były przedmiotem badań już od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. I w badaniach zawsze najpierw stwierdza się, czy dana substancja jest toksyczna, a jeżeli jest toksyczna, to czy ten efekt toksyczny no, może być tutaj w tym przypadku pomijalny, to znaczy, czy da się ustalić taką dawkę terapeutyczną, chociaż byłaby to wąska dawka terapeutyczna, która mogłaby mieć zastosowanie pomimo istniejącego efektu toksycznego. I my teraz wiemy to przysłowie, że wszystko jest trucizną, ale to zależy od dawki, czy coś jest trucizną. Dlatego u niektórych pojawiła się propozycja, żeby stosować mikrodawkowanie grzyba czerwonego Dlatego, że niby te małe dawki miałyby działać leczniczo, a jeszcze nie być trucizną. Otóż zwróćmy uwagę, że tak jak powiedziałem, te substancje biologicznie aktywne, one nie przeszły badań klinicznych, ale przeszły wstępne badania dotyczące toksyczności. Bo zanim dany produkt będzie badany pod kątem skuteczności, leczenia, tak? Czy działa, to najpierw trzeba go ocenić pod względem toksykologicznym, czy jest bezpieczny. To znaczy, że jeżeli okazuje się, że jest coś niebezpieczne, to nie dochodzi do następnego etapu, a więc już na tym pierwszym etapie na starcie zostaje wykluczone. I w tym przypadku okazało się, że muscymol i kwas ibotenowy w badaniach oczywiście tutaj na zwierzętach, w badaniach laboratoryjnych wykazują efekty toksyczne już w bardzo małych dawkach, zanim pojawi się działanie lecznicze. W związku z tym nie można tutaj ustalić zakresu terapeutycznego. W związku z tym nie można tutaj być, ustalić skutecznego dawkowania. Czyli coś, co na wstępie już jest toksyczne i wykazuje toksyczność, zanim pojawiłby się pożądany efekt leczniczy, jest na początku dyskwalifikowane. To dlatego nie ma później dalszych badań, w tym badań klinicznych, bo pierwszą fazą jest badanie toksyczności, bezpieczeństwa. Jeżeli jest toksyczna i niebezpieczna, to nawet, nawet jeśli pokazuje jakiś potencjał leczniczy, jest odrzucana. W tym przypadku zwróćmy uwagę na to, że po pierwsze <clears throat> istnienie toksyczności, brak możliwości ustalenia nawet wąskiego zakresu terapeutycznego sprawia, że dana substancja nie przeszła już tej pierwszej fazy, czyli oceny bezpieczeństwa. I w, mysz, w przypadku myszy stosuje się na przykład muscymol, kwas ibotenowy, do uszkadzania neuronów. Wiemy, że ta substancja może uszkadzać neurony, zwłaszcza położone w okolicach hipokampa. I bada się to później, te myszy tak uszkodzone, pod względem możliwości zastosowania leków, chociażby na Alzheimera. A więc te związki z tego grzyba są używane jako narzędzie toksykologiczne, a nie jako potencjalny lek. Coś, co na starcie już wykazuje toksyczność, zanim wykaże efekty lecznicze, jest dyskwalifikowane jako potencjalna substancja, którą można byłoby wykorzystać później do badania, a nie mówiąc już później do badań klinicznych na ludziach. Czyli to jest clue całych rozważań. Najpierw bada się toksyczność, a dopiero później efekt kliniczny czy działania pożądane. Jeżeli substancja wykazuje zbyt dużą toksyczność przy niskich dawkach, nawet wtedy, gdy nie pojawia się jeszcze efekt potencjalnie leczniczy, jest dyskwalifikowana i nie przechodzi do dalszego etapu. Dlatego rzecz jasna tych badań klinicznych w przypadku tego grzyba brakuje. I zwróćmy uwagę, że to nie jest tak, że każda taka substancja pozyskiwana teoretycznie z naturalnych źródeł, czyli z roślin, ba, a nawet z grzybów, jest odrzucana, bo mamy na przykład psylocybinę, bo mamy na przykład skopolaminę, mamy na przykład atropinę, które bądź są stosowane w badaniach klinicznych, bądź już te badania ukończyły i są stosowane w lecznictwie, jak na przykład atropina czy skopolamina z bielunia, czy tutaj z pokrzyka wilczej jagody, które są stosowane w lecznictwie, tak? Chociażby tutaj znamy atropinę do zakrapiania do oka, czy na przykład skopolan, Skopolan, taki lek skopolamina, buskopan, tak, działający spazmolitycznie w skurczach, w stanach skurczowych w obrębie przewodu pokarmowego i dróg żółciowych. Czyli substancje pozyskiwane z roślin i z grzybów też przechodzą te badania, ale zwróćmy uwagę, że w przypadku tych substancji efekt terapeutyczny możliwy był do ustalenia, zanim pojawił się efekt szkodliwy, nawet jeżeli istniał wąski przedział terapeutyczny, czyli w tym przypadku można było to ustalić. Muscymol, kwas ibotenowy mogą działać na receptory GABA-A, ale ten efekt jest trudny do przewidzenia. U niektórych osób występuje delirium, halucynacje, występuje pobudzenie, euforia, u innych senność, uspokojenie, a u innych kilka tych faz na zmianę. Trudno tutaj ustalić dawkowanie, trudno jest przewidzieć ten efekt, bo u każdej osoby jest to działanie indywidualne. Jak widzimy, z jednej strony pobudzenie, euforia, z drugiej uspokojenie i senność są to dwa sprzeczne e, działania, efekty. W związku z tym, ze względu na takie chaotyczne działanie, pojawiający się efekt toksyczny przed wystąpieniem działań pożądanych, chociażby nawet ze strony przewodu pokarmowego, spowodował, że ten grzyb został zdyskwalifikowany. Oczywiście pewne znaczenie może też by mieć to, utrwalone w kulturze, utrwalone w świadomości to, że z grzybów na przykład, czy z substancji pochodzenia roślinnego mogą powstawać substancje o działaniu narkotycznym i tak są też te grzyby kojarzone. No ale mamy przecież psylocybinę, mamy z roślin Mamy, mamy hioscyjaminę, mamy przecież atropinę, czyli to nie jest tak, że tutaj te substancje automatycznie są dyskwalifikowane tylko dlatego, że pochodzą z grzybów czy pochodzą z natury. A zwróćmy uwagę, że chemioterapia stosowana teraz w leczeniu, czy inne niektóre chemioterapeutyki, tak na przykład taksany, one są pozyskiwane z roślin. Pierwo, pierwowzór mają w roślinach i stamtąd zostały wyizolowane, a później syntetycznie wykorzystane do leczenia na przykład właśnie nowotworów. Jeszcze jedna mała uwaga, jeżeli dochodzi do zatrucia grzybem, no nie muchomorem sromotnikowym, czerwonym, w ogóle zatrucia, to pierwsza nasza reakcja jest dzwonić pod sto dwanaście albo udać się natychmiast na S O R. Nie stosujemy żadnych głupich metod typu wywoływanie wymiotów, stosowanie węgla aktywnego czy powodowanie przeczyszczenia, czyli biegunki. Dlaczego, już Wam to wyjaśniam. Najpierw jeżeli chodzi o wymioty. Ten grzyb może powodować zaburzenia świadomości i nie chcemy, żeby doszło do zachłystowego zapalenia płuc, dlatego nie podajemy leków przeciwwymiotnych.
Przepraszam, indukujących wymioty. Nawet jeżeli ta osoba jest świadoma, to może jej stan zmienić się w każdej chwili, w ciągu kilku minut, więc takie leki nie należy stosować. Po drugie, działanie przeczyszczające. Różne środki przeczyszczające na bazie olejku rycynowego czy senesu to są związki, które zawierają dodatkowe substancje drażniące przewód pokarmowy, powodujące przekrwienie i paradoksalnie zwiększone wchłanianie, a poza tym powodowanie przeczyszczenia u osoby, która po takich muchomorach ma już biegunkę czy wymioty, może nasilić zaburzenia elektrolitowe i odwodnienie. I po trzecie, jeżeli chodzi o węgiel aktywny, on jest bezpieczny, ale zwróćmy uwagę, że to, co możemy kupić w aptece, to są tabletki od dwustu do trzystu miligramów, natomiast takiemu pacjentowi trzeba było podawać by dawki gramowe, kilka, kilkanaście gramów. To są dawki takie, które wynoszą kilkadziesiąt tabletek jednorazowo, tak? Więc tutaj takie działanie tutaj nie jest jakby spodziewane, odtruwające. Więc dzwonimy po sto dwana, pod sto dwanaście, stosujemy się do zaleceń dyspozytora, udajemy się szybko na pogotowie, bądź jeśli są objawy, wzywamy pogotowie. I tutaj no, myślę, że ten film dostarczył Wam kilku wskazówek, jak postępować w przypadku zatrucia, ale też wyjaśnił podstawową, podstawową dezinformację, która często jest szerzona w internecie. I na koniec, jeżeli organizujecie jakieś przyjęcie, jakąś imprezę, to nie zapraszajcie tam muchomora czerwonego, bo wszyscy wiemy, że zatruwa atmosferę. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.